Moi mili, przechodzimy do zadania pierwszego. W klasie Tomka jest dwudziestu pięciu uczniów. Chłopców jest o trzech więcej niż dziewczynek. Ilu chłopców jest w klasie Tomka? No i jak można by było to rozwiązać? Chciałbym przedstawić to może tak graficznie Wam. Zobaczcie. Wiemy, że są dwie grupy jakby dzieci. Są chłopcy i są dziewczynki, prawda? Więc narysujmy sobie powiedzmy taką jedną grupę i tutaj dokładnie taką samą. Tutaj w tej grupie będzie dokładnie tyle samo osób, co w tej grupie. I podpiszmy, że to są chłopcy, a podpiszmy, że to są dziewczynki. Ale wiemy dodatkowo, że chłopców jest o trzech więcej niż dziewczynek. Czyli do tej grupy, która jest dokładnie taka sama jak ta grupa, musimy dodać jeszcze trzy, ponieważ chłopców jest o trzech więcej niż dziewczynek. Ok? Pamiętajcie, że to i to to są dokładnie takie same grupy osób. Czyli tutaj i tutaj jest ich taka sama ilość. Jeżeli podpisalibyśmy sobie coś takiego, że mamy jedną grupę i drugą grupę, czyli wpisujemy sobie dwa razy jakaś grupa i do tego dodamy jeszcze trzy, to otrzymujemy całą klasę, czyli dwadzieścia pięć uczniów. Więc żeby obliczyć, ile jest w takiej jednej grupie, możemy tą trójkę sobie przenieść na prawą stronę, czyli odjąć, więc przepiszemy sobie dwa razy grupa, to się równa, no i teraz odejmujemy, czyli na razie od tej naszej całej klasy odejmujemy trzy. Więc jak widzimy, w dwóch grupach mamy dwadzieścia dwie osoby. I to na razie nie ma znaczenia, czy to dziewczynki, chłopcy i tak dalej. Po prostu wiemy, że w tych dwóch grupach, nie licząc tej trójki, mamy dwadzieścia dwie osoby. Więc jeżeli podzielimy teraz to przez dwa, żeby obliczyć, ile osób jest w jednej grupie, czyli tu możemy sobie zapisać, że dzielimy przez dwa, to w jednej grupie, czy może napiszę tutaj, że jedna grupa, to się równa jedenaście osób. Czyli widzimy, że tutaj w tej grupie jest jedenaście osób i tutaj w tej grupie też jest jedenaście osób. Od razu widać, że chłopców wszystkich jest jedenaście plus trzy, to się równa czternaście. I taka właśnie jest liczba chłopców w klasie Tomka. Możemy sobie to łatwo sprawdzić. czternaście plus jedenaście to rzeczywiście dwadzieścia pięć, czyli liczba wszystkich uczniów. I oczywiście chłopców jest czternaście, a dziewcząt jedenaście, czyli o trzy więcej. No i tak właśnie mogłoby wyglądać rozwiązanie tego zadania.